Witam serdecznie w programie Idź Pod Prąd Dogrywka. Jest wtorek, 21 listopada 2023 roku i jest z nami redaktor Cezary Kłosowicz prosto z Sejmu. Witam cię, Czarek.
Witajcie, siedzę sobie w holu sejmowym tuż przy sali plenarnej. Jest tu już spokój i cisza. Gdzieś tam jeszcze trwają jakieś komisje sejmowe, ale tutaj już prawie nikogo nie ma.
Czyli Sejm już zakończył pracę?
W sali plenarnej tak, natomiast były pierwsze posiedzenia komisji, których składy wybrano wcześniej właśnie na posiedzeniu Sejmu w tej sali głównej, którą znamy dobrze z telewizji, i potem odbywały się, a na pierwszych odbywały się pierwsze posiedzenia tych komisji. Jest komisji stałych jest prawie 30, a na pierwszych posiedzeniach jest zwyczaj, by je otwierał marszałek czy wicemarszałkowie, a nie ma ich aż tylu, także to chwilę wszystko trwało i chyba jeszcze w przypadku niektórych komisji trwa, a przynajmniej jedna zdaje się została odwołana, więc pewnie będzie później tam wybierania przewodniczących i prezydiów i tego typu sprawy się wydarzały.
To powiedz, Czarek, co się wydarzyło w Sejmie i może też czy Sejm zrealizował ten plan, który marszałek Hołownia przedstawił rano?
No tak, wybrano właśnie, jak wspomniałem, te składy komisji, to tak jednym głosowaniem prawie wszystkich, oprócz tych trzech, które w trochę innym trybie, te oddzielnie, ale też trzy do spraw Unii Europejskiej, służb specjalnych i etyki poselskiej, także w sumie cztery głosowania dla tych 29, 48 komisji wystarczyły. Członków Trybunału Stanu także wybrano szybko i potem marszałek Hołownia odroczył obrady do jutra, do 11, a przeszli posłowie właśnie do prac w komisjach. Także no, ten plan został zrealizowany, choć nieco wydłużony przez dyskusję o tej uchwale PiSu, która na razie nie była procedowana.
Powiedz mi, czy były jakieś niespodzianki, jeżeli chodzi o szefów komisji? Kto jakieś ciekawe nazwiska?
Jakichś specjalnych niespodzianek chyba na razie nie było. Nie wszystkie nazwiska znamy, jak mówię, nie wszystkie też się odbyły. No, z ciekawszych Komisja Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych, tam przewodniczącym został Marek Suski, nazwany dziś przez marszałka Szymona Hołownię erudytą, także może się dobrze sprawi.
To
W Komisji Edukacji Krystyna Szumilas, to chyba nie zaskoczenie, bo się tym zajmowała wcześniej.
mamy...
No raczej takie Komisja Obrony Narodowej Andrzej Grzyb z PSL. Raczej nie specjalne zaskoczenia. No oczywiście Prawo i Sprawiedliwość już od rana tam oburzało się, że będzie miało mało tych przewodniczących. No jeszcze wszystkich nie znamy, no ale pewnie dużo mniej niż by chcieli mieć.
To może posłuchajmy wypowiedź marszałka Hołowni o pośle Suskim.
Ja z największą radością zawsze witam obecność pana Marka Suskiego, bo to wielki erudyta, człowiek wielu talentów i zawsze lubię krzyżować z nim retoryczne szpady.
Także widać, że lubią się, <laughs> można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. No to by było pewne spięcie na sali sejmowej. Pan poseł Suski chciał przemawiać. Tak marszałek Hołownia pytał, w jakim trybie, bo akurat nie była na to pora. Ktoś z sali krzyknął, że z przyzwyczajenia. <laughs> Na co marszałek Hołownia powiedział, tak, przyzwyczajenie drugą naturą człowieka. Później jeszcze Marek Suski właśnie mówił o tych, twierdził, że w Sejmie jest cenzura jak prewencyjna, jak z PRL-u, bo nie mógł się wypowiedzieć tak, jakby chciał i tego też toczyło pytanie, na które potem odpowiadał właśnie na tym krótkiej wypowiedzi na korytarzu sejmowym. No dobrze, że z radością chyba marszałek się z posłem Suskim spotyka, ale zastrzegł, że radość radością, ale że ma być w porządek, że każdy ma prawo się wypowiedzieć, ale zgodnie z porządkiem.
No wiemy też z twojej relacji, że doszło do szarpaniny słownej pomiędzy Donaldem Tuskiem i redaktorem Kłeczkiem.
Tak, to w ogóle było jakaś może ciekawsze dzisiaj były wydarzenia nie w samej sali plenarnej, tylko później właśnie konferencja Donalda Tuska, na której przedstawiał, jakie będą w najbliższym czasie wnoszone przez tę koalicję niedługo rządzącą, ale no w Sejmie mającą większość projekty uchwał czy ustaw.
To
Miał taką granatową teczkę i o tym mówił. Natomiast pod koniec Miłosz Kłeczek, pracownik TVP, pytał, jak zamierza ta koalicja zmieniać media publiczne, jak to, co zrobi. Donald Tusk nie odpowiedział konkretnie, stwierdził, że niedługo się dowiedzą, ale wszystko będzie zgodnie z prawem i konsekwencje spotkają osoby, które dopuściły do tego, że media publiczne w Polsce działają niezgodnie z misją, a może i niezgodnie z prawem. I tu Miłosz Kłeczek dopominał się, żeby jednak odpowiedział jeszcze tak konkretnie, że skoro zgodne z prawem, to dlaczego to ukrywa i tym podobne. I no pewna możecie zobaczyć, jak to się rozwinęło.
Mamy, tak. No to może zobaczmy, mamy ten materiał, poproszę.
Insynuacje, że ktoś coś ukrywa, są nie na miejscu, szczególnie w wydaniu kogoś takiego jak pan.
Ale
Przepraszam, ale proszę merytorycznie, a nie personalnie. Proszę wzbić się naprawdę jakieś wyżyny umiejętności.
Proszę wyjąć rękę, jak pan do mnie mówi. I proszę
Ale przepraszam, pan nie jest dyktatorem, tylko jest pan kandydatem na premiera.
nie będziemy się tak zachowywać. Ale odsuń się.
Proszę nie rwać mikrofonu. Zadaję pytania.
Na pańskie pytania już odpowiedziałem.
Proszę mówić, co robi właśnie rzecznik. Jeszcze rzecznik Platformy Obywatelskiej.
Przepraszam bardzo, inne osoby chcą też zadać pytanie.
Panie Przewodniczący, jestem porażony naprawdę standardami.
Dziękuję. Twój czas minął, minął twój czas.
Jestem porażony pana standardami.
Cudownie.
Pytam pana o to, w jaki sposób chcecie demontować TVP. Pan merytorycznie nie potrafi odpowiedzieć.
Do mikrofonu.
Proszę bardzo.
Dowie się pan, pan na pewno się dowie w stosownym czasie.
W swoim czasie, w swojej przyszłości bujnej.
Dzień dobry, panie premierze, Cegłowski, Gazeta Fakt. Ja chciałbym zapytać o, wspomniał już pan o panu Tomaszu Kaczmarku.
No nie tylko widziałem, słowna szarpanina była, ale też i o mikrofon. Także Mirosław Kłeczek dowie się, rozumiem, jako pierwszy.
Miłosz Kłeczek.
<laughs> Miłosz, przepraszam. Kłeczek o tym, o przyszłości TVP. Powiedz mi, Czarku, jeszcze...
No na własnej skórze się przekona. No, zobaczymy, co Donald Tusk stwierdził, że to jest dużo prostsze niż się zdaje, bo tutaj były różne spekulacje, że to będzie trudno jakieś zmiany wprowadzić w telewizji publicznej, a on powiedział, że dużo prostsze, ale nie powiedział konkretnie, co i jak zamierza zrobić.
Tak. Ale no widać, że mikrofonu <laughs> nie chce oddać, także może nie będzie tak łatwo. Zobaczymy.
Zobaczymy. Natomiast o czym mówił Donald Tusk wcześniej, bo konferencja była dość długa, ale no przynajmniej jakieś konkrety padły. Projekty uchwał, projekty ustaw, które ma zamiar ta koalicja już w najbliższym czasie wprowadzać w Sejmie. W przyszłym tygodniu mają już być pierwsze projekty dotyczące komisji śledczych. Już we wtorek Donald Tusk zapowiedział, że wniosą projekt komisji śledczej do spraw wyborów kopertowych. To te sławne 70 milionów Sasina. A przed końcem roku jeszcze komisja do spraw afery wizowej i komisja do spraw inwigilacji opozycji i obywateli, która ma być nie tylko rozliczeniem, ale i sygnałem ostrzegawczym dla wszystkich, którzy będą w niemoralny sposób wykorzystywać służby specjalne. Także to pierwsza sprawa to komisja. Druga rzecz to projekt ustawy o jawności majątku współmałżonków przedstawicieli władzy. Także no tu oczywiście wszyscy czekają na <laughs> jawność majątku małżonki premiera Morawieckiego i to, że przestanie być premierem, nie pomoże, bo ma być jawność także majątku współmałżonków posłów, senatorów, również samorządowców, jak burmistrzów czy prezydentów miast. Taki ma być projekt. Oczywiście ustawa to też kwestia, czy prezydent Andrzej Duda ją później podpisze. Niedawno był podobny projekt ustawy, tam Andrzejowi Dudzie przeszkadzało to, że były też pisane dzieci, że to przesada, no teraz chyba ma tego nie być, więc może podpisze. Dalej Donald Tusk mówił, że zrobią porządek z komisją do badania wpływów rosyjskich. To znana ustawa pod nazwą Lex Tusk. Nie będzie likwidacji, bo to by wymagało ustawy, a tego Andrzej Duda by na pewno nie podpisał. Tak, czy prawie na pewno, tak sam Donald Tusk mówił, ale uchwałą można odwołać skład tej komisji i potem stwierdzić, co się z nią jeszcze stanie, czy w innym składzie i inaczej będzie jakoś działać. Szybko jeszcze mają być projekty ustaw o finansowaniu in vitro, o legalnej aborcji do 12 tygodnia ciąży i o tak zwanej tabletce dzień po. To też wymieniał Donald Tusk. A potem był pytany choćby o Trybunał Stanu. Tam wyjaśniał, że większość, jaka została wyłoniona w wyborach, no może tylko postawić przed Trybunał Stanu prezesa NBP. Tam wystarczy bezwzględna większość, czyli 231 posłów, prezesa NBP Adama Glapińskiego. Natomiast powiedział, że jakby tak część PiSu może pomogła i chciała tę swoją nazwę Prawo i Sprawiedliwość tak wcielić w życie, to może by się udało i paru ministrów postawić. Tam jest wymagane 3/5, czyli 276 głosów. Natomiast stwierdził, że na pewno nie mają szans na postawienie Andrzeja Dudy, prezydenta, przed Trybunałem Stanu. Tutaj jest większość jeszcze większa wymagana i tutaj no, nie ma szans. To było w tych 100 konkretach Platformy Obywatelskiej, no ale wynik wyborów nie pozwala tego póki co zrealizować, choć powiedział, że może jakby za 4 lata był inny, to kto wie. Zapytany był też Donald Tusk o tę właśnie kwestię, którą dziś podnosili posłowie PiS i Suwerennej Polski, czyli zmiany, ewentualnej zmiany traktatów, której ma być pewne głosowanie w Parlamencie Europejskim jutro, ale absolutnie niedecydujące. Tu Donald Tusk powiedział, że sam jest generalnie przeciwny temu, co tam jest zapisane i że wszyscy europosłowie, z którymi on pracuje, a na pewno wszyscy polscy europosłowie też będą przeciw, ale też podkreślił, no, że do tych zmian i tak jest potrzebna zgoda póki co wszystkich rządów i to się nie stanie w najbliższym czasie na pewno. No, generalnie stwierdził, że jest przeciw. Powiedział też, odpowiadając na pytanie innego pracownika TVP, Adriana Boreckiego, że nie zamierza rezygnować z funkcji premiera na przykład po roku, czy po 400 dniach, jak były też jakieś inne teorie, że ma uciec do Brukseli na zwalniające się niedługo stanowisko po Ursuli von der Leyen. Powiedział, że to kłamstwo spinowane politycznie i że w ogóle ta zmiana ma być dużo szybciej, nie za rok, i że on, czy jego ta partia, gdzie jest Platforma Obywatelska w Parlamencie Europejskim, rekomenduje ponownie Ursulę von der Leyen i przypomniał, że to Mateusz Morawiecki też za pierwszym razem popierał Ursulę von der Leyen, a wtedy Tusk był przeciwny i stwierdził, że tu Mateusz Morawiecki wyjątkowo miał rację. Takie przyznanie ze strony Donalda Tuska może dość ciekawe.
Czyli te uszczypliwości cały czas są pomiędzy tymi dwoma panami, też dwoma obozami. Byłeś też na konferencji Konfederacji, to relacjonowałeś o 13, także zachęcamy was, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, do programu o 13, tam jest trochę więcej o tym, jak odpowiadali na temat właśnie wolności słowa i likwidacji artykułu 196 albo nie odpowiadali. <laughs> Jeżeli chodzi o likwidację, też na naszych mediach społecznościowych znajdziecie fragment z tego. Powiedz mi jeszcze, jakieś ciekawe konferencje miały miejsce, w których uczestniczyłeś?
No to już wszystko. No ta najdłuższa była ta Donalda Tuska, to było około godziny z takim właśnie akcentem może trochę rozrywkowym. <laughs> Spopularyzowało się w internecie różne nagrania właśnie tego incydentu z przepychaniem, z wyrywaniem mikrofonu i kieszenie z rąk, tak? <laughs> Cytat, przejęzyczenie Donalda Tuska. Mogę dodać, że ostentacyjnie Miłosz Kłeczek obie ręce nadal trzymał w kieszeni, wcześniej tylko jedną.
To jeszcze zapytam, czy miałeś okazję spotkać może posłów z Lubelszczyzny, tych, których gościliśmy u nas w studio?
Z Lubelszczyzny akurat nie przychodzili. Oczywiście widzieliśmy wszystkich posłów tam z góry, wiadomo, na sali, ale tu na korytarzu akurat tych z Lubelszczyzny nie spotkaliśmy. Szczególnie, że właśnie akurat zaraz po zakończeniu obrad była ta krótka konferencja marszałka Hołowni, potem długa Donalda Tuska, także w tym czasie się posłowie porozchodzili po komisjach. Oczywiście no, generalnie no, posłowie tu chodzą, <laughs> można spotkać praktycznie każdego wcześniej czy później.
A powiedz mi jeszcze, mówiłeś o 13 już o tych pierwszych wrażeniach z tej sali plenarnej, z głównego. I były one pozytywne, czy coś się zmieniło do tego czasu? Jak twoje wrażenia po tym całym dniu?
Jeśli chodzi o pracę tu dziennikarską, no, mogło być trochę więcej miejsca dla dziennikarzy, bo tu może wam pokażemy. Tu jest to miejsce, gdzie są konferencje prasowe. Cały czas jest przygotowane, stoją mikrofony i kamery. Na dziennikarze siedzą przy tych stoliczkach sobie i przy tamtych, ale nie ma ich za dużo, także jest dość ciasno i na korytarzu w trakcie posiedzenia dość gwarno. No teraz już prawie nikogo nie ma. Tam jest pokoik, gdzie jest automat z kawą, a tu jest już wejście na galerię sali plenarnej. W tej chwili wygaszone już światła, także pewnie nic nie widać, tylko widzicie, ktoś tam jeszcze chodzi. <laughs> Także tak to mniej więcej wygląda. No podczas konferencji nawet no tu cały czas na korytarzu się odbywają inne rozmowy, także jest gwar, nie ma takiegoś oddzielnej sali, żeby tę konferencję tutaj robić, ale jeszcze na dole jest ta konferencja Donalda Tuska. Zejdziemy sobie na dół.
To była w innym miejscu też konferencja Solidarnej, Suwerennej, przepraszam, Polski. Oto tam na tle flag jest główne wejście, a tam jeszcze taka miejscówka konferencyjna, generalnie teraz już pusta.
Mhm.
Na salę komisji no są różne, tu jest sala kolumnowa, chyba największa z tych, w których mogą się odbywać, a są jeszcze inne budynki, gdzie też są sale dla komisji sejmowych. Poprzednio, jak byliśmy tak na pierwszy dzień nowego Sejmu, to byliśmy w budynku właśnie komisji sejmowych. To tam trochę też widzieliście wtedy.
Mhm. Świetnie, no bardzo dziękujemy Tobie. Dobra, to jeszcze poczekamy, aż wejdziesz.
Także
<clears throat> Dzięki, super, bardzo, bardzo fajnie.
tak to wygląda, a tu po bokach jeszcze są o takie długie korytarze, tam są różne pokoje, biura poszczególnych partii. Możemy wejść w jeden z nich. Też są różne sale.
No, widzę, że dosyć pusto już jest. Praktycznie nikogo nie ma, faktycznie.
No tam jeszcze o, w głębi są posłowie, jacyś sobie rozmawiają.
Mhm.
Tak to wygląda w tej chwili.
Super. Świetnie, bardzo ci dziękujemy. Tu widzę jeszcze jakiś korytarz.
O, tu są właśnie te partyjne biura prasowe partii z ich ściankami.
Chcesz nam pokazać? Mhm. Czyli tutaj mają...
No to taki kawałek Sejmu właśnie.
Tak. Mhm.
Tak to wygląda.
Tak to wygląda. Świetnie. Dobrze, Czarek, bardzo ci bardzo dziękujemy Tobie, ale dziękujemy też Małgorzacie, redaktor Małgorzacie Gaździe, która pomaga Tobie <laughs> tutaj w nagraniu, w realizacji. Także nasi widzowie, żeby też wiedzieli, że nie jesteś sam, ale też ktoś Tobie pomaga. Także bardzo Wam dziękujemy za tą relację. No i cóż, dzisiaj się już z Wami pożegnamy. O godzinie 20 zapraszamy na ostatnią część serialu Chojecki Kasacja, także o godzinie 20. Dzisiaj tytuł tego odcinka Wielkie Marzenia. Także bądźcie z nami o 20. A Tobie, Czarek i Gosia, dziękujemy za dzisiejszą relację, za ten cały dzień i o 13 i teraz o 18, że byliście z nami na żywo. Także do zobaczenia. Zapraszam dzisiaj na 20.
Dzięki, do zobaczenia.
Dziękujemy.